Jaki miękki i słodki! Oj, taki puchaty!
Ech.
Wydaje z siebie odgłosy! Chodźcie szybko! Musicie go dotknąć!
To nie brzmiało najlepiej.
Za mną!
Hej! Idźcie sobie! Zostawcie mnie!
O, już za późno.
Kion, uspokój się!
Kion, nie!
Mam tego dość! Ostrzegam was, ptaszyska! Uciekajcie, bo sam sprawię, że polecicie!
Niby jak? Nie zmusisz nas! Sam nie latasz, nie masz nawet skrzydeł!
Nie, Kion, bez ryku!
Spokojnie, stary, już dobrze.
Fuli zaraz przyniesie Tulizę.
Właściwie to już biegnie. Kion, Fuli wróciła. Ma dla ciebie Tulizę i jest z nią ktoś jeszcze.
Ktoś jeszcze? To na pewno Fuli?
Fuli, potrzebujemy Tulizy! Już!
W samą porę. Proszę, Kion.
Mm. Dzięki, Makini.
Eee, skąd tu te flamingi?
Skąd tu ten gepard?
Możesz mówić do mnie Azad, a Fuli może mówić do mnie przyjacielu.
A ty możesz mówić do mnie Bunga, a to, co widzisz dookoła, to wielkie morze bungi!
Już ci lepiej?
Ech, dużo lepiej. Bardzo was przepraszam. Nie chciałem was wystraszyć.
Nie ma problemu. Nic się nie stało.
Teraz mamy zapasy tulizy na kilka dni. Dziękuję, Fuli.
Dziękuję, Azad.
Powinniśmy iść dalej w stronę drzewa życia. Zostawmy flamingi w spokoju.
Nie nazwałabym tego spokojem. Idziesz, Fuli?
Tak. Wiesz, muszę już iść. Z przyjaciółmi.
Jasne. Wspaniale, że mają taką przyjaciółkę jak ty. I Azad też jest teraz ogromnym szczęściarzem. Mam nadzieję, że pewnego dnia znowu się spotkamy.
Tak, byłoby miło.
A do tego czasu na miejsca!
Gotowi?
Start! Mibidamet!
Cześć, Azad.